Ten kierowca wjechał do tunelu, nie wiedząc, że w środku czas płynął 100 razy szybciej. Po pół godzinie jazdy, nie znajdując wyjazdu, uznał, że tunel został wydłużony i jechał dalej. Najdziwniejsze było to, że nie widzieli tam żadnych innych pojazdów. Zaniepokojony kierowca postanowił posłuchać rad pasażerów i zawrócić tą samą drogą, którą przyjechali. Po 2 godzinach krążenia nadal nie udało im się dotrzeć do wyjścia. Zbiornik paliwa był prawie pusty, gdy podejrzliwi pasażerowie poprosili o opuszczenie autobusu. Wtedy sprawy zaczęły przybierać dziwny obrót. Gdy wszyscy wysiedli, ciężarna kobieta znalazła telefon komórkowy przy drodze. Był to ten sam telefon, który wyrzuciła, gdy wjechali do tunelu. Jak mógł się tam znaleźć? Aby zrozumieć, co się dzieje, wysłano dwóch mężczyzn, by zbadali drogę przed nimi, trzymając linę, żeby się nie zgubić, podczas gdy reszta czekała na miejscu. Z czasem wydarzyło się coś jeszcze bardziej osobliwego. Dwaj mężczyźni wrócili, ale pojawili się z przeciwnej strony tunelu. Wszyscy byli w szoku, myśląc, że tunel może być okrągły albo przypominać labirynt. Lecz gdyby tak było, kierowca zauważyłby to podczas jazdy. Starając się zachować spokój, jeden z mężczyzn zaproponował, aby zebrać całe jedzenie i je racjonować. Wtedy nikt nie zdawał sobie sprawy z powagi sytuacji, więc wszyscy oddali to, co mieli, bez sprzeciwu. Po krótkim posiłku kilku mężczyzn postanowiło kontynuować poszukiwania. Chcieli sprawdzić, czy nie przeoczyli jakiegoś szczegółu, lecz gdy wrócili do punktu wyjścia, zauważyli coś niepokojącego. Autobus, który wcześniej był nowy, teraz był pokryty kurzem i rdzą. Nawet jedzenie w środku zgniło, jakby minęło 100 lat. Wtedy zrozumieli, czas w tunelu płynął znacznie szybciej niż na zewnątrz. Gdy zastanawiali się, co robić, światła w tunelu nagle zgasły. Rozległ się krzyk i gdy kierowca włączył reflektory, Jack zniknął. Pozostał jedynie długi ślad na ziemi. Podążyli za czerwonym tropem w głąb tunelu, aż zatrzymał się przy betonowej ścianie. Nie wiedząc, co zrobić, zaczęli w nią uderzać. Dźwięk był dziwny i zaczęli ją rozbijać. Wkrótce ukazały się metalowe drzwi. Za nimi znajdowało się tajemnicze pomieszczenie pełne starych papierów i kilku bardzo dziwnych skrzyń. Ale co to wszystko oznaczało?